Dzień dobry. Rozpoczęliśmy działania w firmie Dobroplast w Starym Laskowcu. Możecie sobie sprawdzić we wcześniejszym filmie, dlaczego tak się stało, jak do tego doszło, ale dzisiaj opowiem Wam o tym, co tam się wydarzyło. Otóż firma zaimponowała nam swoim podejściem do bezpieczeństwa, czystości i ciągłego doskonalenia. Jest zespół, niewielki, ale zespół, który zajmuje się doskonaleniem w firmie. To bardzo dobrze wróży. My widzimy niesamowity potencjał w zakresie planowania produkcji, rozwiązywania problemów i pracy zespołowej. Co będziemy robić? Być może takie pytanie rodzi się w Twojej głowie. Zajmiemy się wdrażaniem rozwiązań, które usprawnią działanie firmy. <laughs> To tak brzmi jak ze wszystkich pewnie filmów, które widziałeś. Ale tym właśnie chcemy się zająć, bo firma to jest organizm, a nie działy czy poszczególne obszary. My wierzymy, że pracownicy zaangażują się wspólnie z nami i razem osiągniemy poprawę i zbudujemy system, który świetnie działa i wykorzystuje rozsądne podejście. Jaki mamy plan? Plan mamy taki, że chcemy rozpocząć od warsztatów, wspólnych warsztatów, na których będą wszyscy właściciele procesów. Celowo mówię o właścicielach procesów, a nie kierownikach działów, bo ten podział na silosy, który jest w większości organizacji, tutaj także doskwiera firmie i to chcemy właśnie zmienić. Chcemy, żeby wszyscy ludzie, wszyscy właściciele procesów mogli przyjrzeć się problemom, z jakim zmaga się produkcja i z jakim zmagają się inni koledzy, koleżanki, którzy wspólnie dostarczają wartość dla klienta. Powstanie też mapa procesów, mapa stanu obecnego, być może mapa stanu przyszłego, a na pewno w formie działań do realizacji. Taka, żebyśmy mogli sprawdzić, jaki wpływ mają na siebie te procesy. Potem, kiedy już te mapy ze sobą zderzymy, skupimy się na obszarze pilotażowym. Wybierzemy sobie obszar pilotażowy, gdzie będziemy wdrażać poszczególne działania, tak żeby nie robić tego w całej firmie, bo to zwykle jest trudne do uchwycenia, często się rozmywa w ferworze codziennych działań, a tutaj chcemy skupić się na jednej wybranej linii, tam gdzie najszybciej, najłatwiej zobaczymy efekt, po to, żeby to potem przenosić na pozostałe obszary firmy. Zrobiliśmy przegląd. On trwał 2 dni. Być może zastanawiacie się, po co taki przegląd, czy nie wystarczy posłużyć się danymi z Excela, czy danymi, którymi firma się posługuje na co dzień. Otóż myśmy zaczęli od przyjrzenia się procesom, bo dla nas ważne jest to nie jakie są wyniki, tylko jak płynnie przebiega proces dostarczania wartości klientowi. 2 dni na to poświęciliśmy, zbadaliśmy po prostu, jak firma płynnie działa.
Wierzymy też, że najwięcej o procesach wiedzą po prostu ich właściciele, dlatego dużą wagę przykładamy do wywiadów z tymi ludźmi. Nazywamy to wywiadami, ale to jest po prostu taka rozmowa, która ma na celu sprawdzić, jak bardzo oni są w swoje procesy zaangażowani, jak doskonałe te procesy są, czy też niedoskonałe, no i jak one ze sobą pracują. Żeby cokolwiek usprawnić, to trzeba to oczywiście mierzyć. No więc my przeprowadziliśmy takie pomiary, oczywiście posługujemy się także danymi z firmy, ale przede wszystkim chcemy sami zobaczyć, dokonać obserwacji na gęba, na hali produkcyjnej, jak te procesy działają. Takie pomiary w miejscu dodawania wartości pozwalają nam ustalić obszar, taki, który wymaga największej pomocy, taki, na którym będzie nam najlepiej się skupić podczas pilotażu. To najczęściej jest taki obszar, w którym potencjał do usprawnienia jest największy, ale może to być też obszar, w którym potencjał ludzi, potencjał załogi jest największy albo na przykład jest tam najwięcej problemów z tym związanych i chcemy to jak najszybciej zmienić. Po przeglądzie widzimy taki potencjał w wielu aspektach. Przede wszystkim można poprawić wskaźnik OTIF, sposób liczenia go także. Można przejść, i to chcemy na pewno zrobić, z organizacji silosowej do pracy zespołowej, do bycia jedną drużyną. Być może w tym celu trzeba będzie dopasować system wynagradzania, także aby spełniał on cele organizacji, ale także żeby nie wpływał na problemy, z którymi mamy do czynienia. Chcemy skupić się na planowaniu produkcji, tak żeby je poprawić. Chcemy także bardziej optymalnie zorganizować stanowiska pracy, no i zredukować wysoką rotację, bo to na pewno jest pewien kłopot. Być może uda się stworzyć taki model, który odejdzie zupełnie od pracy z agencjami pracy tymczasowej, ale tego jeszcze nie wiem. Co najpierw, a co potem? No więc zaczynamy pracę. Zgrany zespół po takich warsztatach, bo od nich zaczniemy, pozwoli na ściślejszą współpracę przy następnych projektach w obszarze pilotażowym. Śledźcie nasze postępy, efekty już niedługo. Sam nie wiem, co się wydarzy w kolejnym filmie. Bądźcie z nami na bieżąco.